Tu prezentuję gołąbka, których rodzeństwo było na wspólnych gołębnikach z tych dalekodystansowych gołębi, które się sprawdzały, które pięćsetki, siedemsetki rewelacyjnie robią nawet. I kolega ma ode mnie gołąbka, który Brukselę zrobił bez niczego jak, jako dwulatek chyba. I to są gołąbki właśnie z tego dziadek, tego gołąbka to jest trzydzieści sześć pięćdziesiąt pięć. Teraz pokażę oni. I te gołąbki, przepraszam, jeszcze chcę powiedzieć, że były wywożone na dwieście czterdzieści kilometrów, wnuk wywoził i były puszczane pojedynczo. I wszystkie wróciły, jak jeden wrócił. Teraz pokażę samiczkę od tego gołąbka. Tu jest siostra tego gołąbka, nakrapiana też, z tej samej linii. Tamten był na starej obrączce, bo już nie miałem obrączek, ten ma nową obrączkę. Tamten był na starej obrączce, bo już nie miałem, nie miałem obrączek. Tamten mają jeszcze gołąbki, chyba dwa piórka do spierzenia. No i to jest samiczusia. Teraz pokażemy następnego gołąbka. To jest Pitbull, barwa szali, razy rudy, też była siostra jego na wspólnym gołębniku. Trzy piórka do rzucenia, też był wywożony, wywieziony był i wywieziony był i też przyszedł elegancko. Także silny gołąbek, mocny, ma orientację. Teraz pokażemy następną parę gołąbków. Tu jest niebieski Turbo Kim Cassandra razy Faraon z, ze samicy yy, Finekę pięć tysięcy, Raymond Putman. To będzie samczyk. To jest samczyk. To jest samczyk. A ojcem tego gołębia, ojcem tego gołębia teraz obecnie jest niebieski z białym piórkiem, z białymi piórkami. Dwa białe piórka ma w jednym lotku, w drugim ma jedno piórko białe. To jest generał razy Dexter razy yy, Finekę pięć tysięcy. Teraz pokażemy siostrę od tego gołąbka. Ma jeszcze jedno piórko do ściepnięcia. Pokażemy siostrę tego gołąbka. Tu pokazuję siostrę tego gołąbka. Samiczka będzie, jest, na stuprocentowa. Też piękna samiczka, też z wywózki przyszły świetnie te gołąbki, przyleciały wszystkie. Prezentuję te gołębi razem pięć, prawda? Pięć tych gołąbków razem prezentacja jest. Było dużo telefonów, z tego, że było dużo telefonów, czy nie miałbym jakichś gołąbków do odstąpienia, więc zaprezentowałem te pięć gołąbków. Jeżeli ci panowie, którzy dzwonili, będą zainteresowani, to proszę podzwonić pod ten numer telefonu, który tam się wyświetli. Dziękuję ślicznie za oglądanie.